Witam Was już w trzecim świątecznym filmie i nie spodziewałam się, że będą aż trzy filmy. Co dzisiaj w programie? Dzisiaj w programie ozdoby świąteczne. Pewno będziemy robić wielką kokardę. Mam sporo materiałów. Mam gdzieś pomysł, jak to zrobić. Czy nam wyjdzie? Zobaczymy. Raczej czy starczy mi czasu, albo raczej czy córka pozwoli mi na to, żeby nagrać jeszcze ozdabianie drzwi wejściowych. To oczywiście to też się tutaj znajdzie. Nie wiem jak u Was, ale mój Instagram jest zalany tymi wielkimi, olbrzymimi, pięknymi kokardami, które w sklepie są całkiem trudno dostępne, więc stwierdziłam, że zrobimy taką razem. Więcej ciekawostka, nie będziemy dzisiaj szyć, chociaż nie ukrywam, że w sumie chyba najlepszą opcją byłoby przyszycie tego wszystkiego na maszynie, ale maszynę mam na strychu, bo nie wiem, czy wiecie, ale swoje pierwsze kroki na Instagramie zaczynałam właśnie od kontentu szyciowego. Zaraz tutaj Wam wrzucę to, co udało mi się uszyć do tej pory. Niestety przez oczywiście brak czasu maszyna poszła na strych. Dlatego dzisiaj będziemy sobie inaczej radzić. Będziemy sobie radzić klejem na gorąco. Te materiały są z Allegro. Oprócz tego tiulu, który zamówiłam już, o Jezu, nawet nie pamiętam kiedy, ale na jakimś Temu albo AliExpress, może mi się uda znaleźć link, to Wam wrzucę w opisie. Oczywiście linki do tych wszystkich materiałów też postaram się zebrać w opisie, więc jeżeli chcecie bezpośredni link, to zapraszam oczywiście do opisu. Zacznijmy sobie tak naprawdę od najprostszej kokardy, którą możemy wykonać z tego, co tutaj mam. Mianowicie mam dwa takie kawałki materiału. To jest taki tiul z perełkami. On jest mniej więcej 80 cm na 2 metry 10 cm. I będziemy sobie je składać. Najpierw jeden kawałek będziemy sobie składać tak, żeby zrobić sobie kokardę, a z drugiego zrobimy te takie taśmy zwisające z kokardy. Składamy sobie najpierw materiał na pół, następnie jeszcze raz na pół. I teraz zrobimy tak, żeby ten tutaj, ten niewykończony brzeg schować sobie do środka. Tutaj staramy się, żeby to było w miarę równo. I tak naprawdę zwijamy. I mamy gotową kokardę praktycznie. Ale to jeszcze oczywiście nie jest efekt końcowy. I dla bezpieczeństwa ja to po prostu zwiążę tutaj subtelnie białym sznurkiem, żeby on po prostu nie prześwitywał. Pamiętając jednocześnie, żeby tutaj fajnie pozaginać tę kokardę, żeby ona taka była fajna, pozwijana, pomarszczona, bo to będzie fajniejszy efekt. Kokardę rozłożyłam sobie ponownie, bo tutaj widzę, że troszkę mi materiału zabrakło, a fajnie, żeby to się trzymało, żeby tutaj żaden materiał nie wystawał. Zróbcie sobie tak, żeby subtelnie te materiały nachodziły na siebie, żeby po prostu mieć pewność, że nic nie będzie wystawać. Marszczymy delikatnie i związujemy całkiem mocno, żeby nic nam tutaj nie wyszło. I słuchajcie, nie martwimy się tym, że ten sznurek jest widoczny, bo od tego mamy tutaj drugi materiał. I moim zdaniem to jest chyba najprostszy z możliwych tutoriali na tak piękną, fajną, dostojną kokardę. My sobie z tymi taśmami mamy kokardę. Całkiem dobrze się to prezentuje jak na dosłownie 3 minuty roboty. Tutaj, tak jak mówię, można sobie te końcówki popodcinać, ale ja myślę, że ja ten materiał sobie rozwiążę po świętach i posłuży mi jeszcze do czegoś. Oczywiście będę musiała go przeprasować trochę, szczególnie w tym miejscu, ale to już mniejsza z tym. I bierzemy sobie drugi materiał na te nasze takie ogony i tak naprawdę bierzemy go mniej więcej w połowie, przekładamy przez środek i zawiązujemy. Przeplatamy dosłownie najprostszym supłem i mamy to. Ją zawiesić na choinkę testowo. Kokardę tak naprawdę dosłownie położyłam na choince, a myślę, że spokojnie można ją jeszcze drucikami przytwierdzić, szczególnie tutaj u góry i tak subtelnie zawiesić po dwóch stronach na choince, na gałązkach i wtedy będzie się prezentować jeszcze lepiej, ale ja już wiem, że ta kokarda jest za mała. Zobaczymy, jak nam pójdzie z tą taką już klejoną kokardą, bo no ta jest piękna, ale może być jeszcze trochę większa. Ale już naprawdę jak na szybkość jej wykonania, to naprawdę robi robotę, bo nie wiem, czy ją robiłam minutę, dwie, może trzy max, bez żadnego szycia, klejenia, po prostu mamy dwa kawałki materiału. Słuchajcie, to był poziom banalny, a teraz przejdziemy sobie do nieco bardziej zaawansowanego tutorialu, który widziałam wielokrotnie już na Instagramie, na TikToku i tak dalej. Nie wiem, z czego była taka pianka, którą widziałam, ale ja wymyśliłam, że może to być pianka tapicerska. Właśnie tutaj mam. Tu jest akurat 1,5 metra na 50 cm i będziemy sobie to właśnie składać. Wokół jakby tej pianki obklejać ten właściwy materiał na kokardę. Ja nie wiem, czy ja sobie troszeczkę nie skrócę, bo mam idealnie taki sam materiał, takiej samej szerokości. O co mi chodzi? Żeby po prostu starczyło mi tego materiału właściwego na to, żeby nadłożyć tutaj nad tą piankę. Więc ja sobie subtelnie zwężę, więc będzie 150 cm na może 40 cm, tak na oko. I lecimy. Taki szyciowy protip, jeżeli chcecie, żeby w miarę równo obcinać daną tkaninę, dany materiał, to suniemy nożyczkami po stole, czyli nie robimy tego w powietrzu, bo na bank nam ręka zejdzie. Wiadomo, że po stole też jest takie ryzyko, ale po prostu jest ono znacznie mniejsze.
Mamy tutaj materiał, ten taki wewnętrzny, na kokardę. I ja się zastanawiam, czy on mimo wszystko nie jest wciąż za szeroki, bo jak ja tutaj na to patrzę, to mniej więcej kokarda będzie tej wielkości, ale chyba nie za mała, nie? Podetnę sobie też zarówno końcówki, żebym znowu tutaj na boki też miała miejsce, żeby to podkleić. I tutaj też będzie dosłownie po 5 cm z jednej i 5 cm z drugiej. Teraz sprawdźmy. Układamy sobie ten materiał, z którego będzie kokarda. Ja tu akurat mam taki beżowy zamsz. To są wszystko tkaniny tapicerskie, bardzo mocne, nieprześwitujące, bo na tym mi zależało. Potem, jeżeli starczy nam czasu, to może Wam jeszcze opowiem o każdej, bo przez internet trudno kupuje się tkaniny, szczególnie jeżeli nie znamy się trochę na tej gramaturze i tak dalej, więc Wam troszkę przybliżę te materiały, jakie ja tu kupiłam. I z jednej strony mamy taki subtelny zamsz, a z drugiej strony jest gładka, ale my sobie zrobimy od tej zamszowej strony i to będzie nasza strona właściwa. Ja nie powiedziałam o najważniejszym. Po co nam tak naprawdę te dwa materiały? A po to, żeby ta kokarda była jak najbardziej sztywna, więc do tego posłuży nam po prostu ten materiał wewnętrzny, żeby ta kokarda możliwie właśnie się nie opadała, nie była taka sflaczała, tylko żeby była po prostu sztywna. Nie była taką sterczącą kokardą. Od razu mówię, jeśli chodzi o to, jakbym to robiła podczas szycia, to oczywiście używałabym szpilek, żeby wszystko sobie zabezpieczyć, ale to ma być taki trochę spontaniczny DIY, nie taki perfekcyjny do granic możliwości, więc sobie po prostu pozwalam na trochę improwizacji, trochę szaleństwa w tym wszystkim. Dobra, tutaj już widzę, że pianka, jakby sam materiał pianki, myślałam, że oba są o szerokości 150 cm, jaki jest z reguły w przypadku materiałów, ale widzę, że pianka jest szersza, więc jeszcze muszę ją dociąć, żeby po prostu te materiały nam się tutaj ładnie zgrały, więc jeszcze docinam. Ja zaraz je pomierzę, żebyście wy wiedzieli, jakiej szerokości finalnie chcecie lub możecie kupić, żeby zrobić po prostu podobną kokardę i ja je zaraz wszystkie pomierzę. Piankę mamy około 45 na 120 cm. Materiał właściwy, ja sobie tak tylko tutaj będę nazywać. Mamy 51 cm, 73 cm, czyli 146 cm. Zobaczymy, czy ten klej sobie da radę, a jak nie, no to mam jeszcze tutaj taki klej. Boję się tylko, żeby on strasznie nie śmierdział, ponieważ no, córka śpi na górze i jakby nie chciałabym zaczadzić domu. Ale zobaczymy, jest to kontaktowy klej profesjonalny, jest to do mat tapicerskich, oklein, pianek, tkanin, wykładzin dywanowych i tak dalej, więc powinien dać radę w razie czego. Ustawiamy je tak naprawdę jeden na drugim, z takim tutaj marginesem na podklejenie. Będziemy sobie zawijać ten materiał, będziemy przejeżdżać klejem na gorąco, żeby tutaj podwinąć i żeby mieć piękny taki materiał od drugiej strony. Lecę dalej z tym materiałem, bo jak widać ten klej już mi się tworzy. Protip, zawsze sobie bierzcie podkładkę pod klej na gorąco. No i co? Lecę szybko z całością.
I słuchajcie, jednak klej na gorąco chyba dał radę. Ja jeszcze na końcu tak podkleiłam sobie te brzegi tutaj, te rogi. I co jest najlepsze w tym projekcie, że nie musimy robić tego perfekcyjnie jak od linijki, bo zaraz zobaczycie, że ta kokarda naprawdę będzie robić robotę, bo już sobie ją tak wstępnie złożyłam. Ogólnie zasada składania kokardy jest praktycznie taka sama jak w przypadku tej tiulowej, czyli mamy pas po środku, składamy to wszystko na pół, tak żeby te materiały nam się tutaj złączyły od tej strony. No i tak naprawdę zbieramy materiał i słuchajcie, patrzcie na to. Patrzcie, mamy praktycznie już gotową kokardę, ale oczywiście jeszcze ją tutaj musimy złożyć i za to się zaraz bierzemy. Ja myślę, że tutaj zrobimy na podobnej zasadzie też, zwiążę sobie sznureczkiem delikatnie ten środek, żeby to nie puściło po prostu, a potem przesłonię ten sznurek już tym właściwym materiałem. Jak widzicie, piękna kokarda już jest gotowa. Tutaj jeszcze będę sobie sprawdzać, czy właśnie mi jakiś materiał się nie odkleja, nie odchodzi, czy wszystko to wygląda dobrze. Co ciekawe, jeżeli chcecie, żeby kokarda była jeszcze sztywniejsza, oczywiście możecie wykorzystać jeszcze sztywniejszą piankę tapicerską albo nawet wkleić tutaj drucik, żeby to już w ogóle była totalnie sztywna kokarda. Ale jak na 10 minut roboty, myślę, że nawet nie, to jestem mega zadowolona. Piękny jest ten materiał. Co? Robię jeszcze tutaj ten środek i będziemy mieć gotową kokardę. Ten środek wykorzystam po prostu resztkę materiału, którą odcięłam przy równaniu, przy dobieraniu sobie rozmiaru, tylko po prostu podwijam sobie te brzegi tutaj do środka, żeby mieć taką krawędź ładnie wykończoną. Przekładam przez środek i można związywać z tyłu. Jak na prostotę wykonania ja jestem zachwycona. Więc co ciekawe, jak oglądałam tutoriale na te kokardy, to myślałam, że to jest dużo trudniejsze, a jakoś to poszło i naprawdę wydaje mi się, że kwestią jest dobranie w miarę sztywnego materiału. Tutaj tak sobie teraz myślę, że mogłabym jeszcze dobrać bardziej sztywną, grubszą tą piankę tapicerską. Wtedy ona byłaby jeszcze sztywniejsza, bo jak widzicie, chwycę ją tutaj i ona tak delikatnie opada. A im ona jest sztywniejsza, tym bardziej mi się podoba. Zaraz zobaczymy, jakby wyglądała na naszej choince. Ja tutaj celowo nie ściągałam tej białej, żebyśmy mieli fajne porównanie, ale przyjmijmy, że te sobie postawimy tu. Jak widzicie, ciężko ją tutaj tak mieścić, ponieważ się ugina po prostu pod gałązkami, bo jest dużo cięższa. O, no i byłoby. Do tej kokardy dowiązałam jeszcze dwa takie ogony i zawieszam ją właśnie na choinkę. O, za daleko jestem. Zdecydowanie za daleko.
Wiem, że na pewno będę ją musiała podwiesić tutaj w górnej części, ponieważ ona jest dosyć ciężka, więc po prostu na tych gałązkach, po prostu te gałązki się uginają, a żeby był fajny efekt, to fajnie, żeby była taka sztywna, a nie taka oklapnięta. Witam się z Wami w kolejnym dniu, jak widać w kolejnym outficie. Nagrywanie przy dziecku to nie jest taka łatwa sprawa, dlatego mogę mówić klasycznie, lekko przyciszonym głosem, ponieważ córka śpi obok <laughs> i się śmieje, że czasem mówię, jakbym się skradała albo jakbym była takim przyczajonym tygrysem. Ale wracamy do tematu kokardy. I słuchajcie, ja już sobie dowiesiłam również te takie ogony tutaj, ale zauważyłam jeden minus. Mianowicie ta kokarda jednak trochę opada, a ja chciałam, żeby ona była dosyć sztywna. I są dwie opcje. Albo odpuścić, albo kombinować dalej. Na przykład można kupić grubszą i sztywniejszą tą piankę tapicerską, to jest jedno. Na przykład podklejenie tutaj tego materiału wraz z drucikiem i to by była spoko opcja. Można na przykład doszyć tutaj już haczyki, nawet ręcznie. Po prostu za te dwa końce można było to powiesić na choince. I nie wiem, czy sobie tutaj w ten sposób nie poradzimy, żeby po prostu ta kokarda już mogła zawisnąć w końcu ładnie na drzewku, bo to jak zawieszałam wcześniej, średnio mi się podobała, bo ona była taka właśnie taka, a nie o to mi chodziło. Sposób numer 3, który będę testować, będzie to chyba najprostszy sposób i najbardziej taki januszerski, bym to tak nazwała. Po prostu przebić się drucikiem, nie wiem, czy Wy go widzicie, przebić się drucikiem przez te materiały i zobaczymy, czy się uda w ogóle przebić. Zobaczymy, czy się uda przebić przez te materiały. Więc próbujemy się tutaj przebić w tym miejscu. To działa jak coś. Mam sobie taką pętelkę do zawieszenia bez żadnych dodatkowych haczyków. No i czad, mamy to. Oczywiście kombinerki gdzieś mi zginęły, więc będę to robić znowu nieprzepisowymi sprzętami, bo znowu fun fact numer 2. Kiedyś dużo robiłam biżuterii, bransoletek z muliny, biżuterii i tak dalej, więc jak widać za dzieciaka byłam duszą artysty, ale chyba mi to zostało, bo lubię różnego rodzaju DIY, więc tutaj proszę nie krzyczeć. Nie mam kombinerek akurat pod ręką, nie wiem, gdzieś mi zginęły. Patrzcie, tutaj mamy od razu pętelkę i ja ją sobie nawet tak pozwijam. Jak coś, to drucik kupiłam w pierwszym lepszym markecie budowlanym, był akurat na dziale z ozdobami świątecznymi. I mamy jedną pętelkę i lecimy z drugą. Nie no, hit, jeżeli to się tak uda łatwo zrobić. Ale tak jak mówię, chyba następnym razem bym zrobiła tutaj, jakbym podklejała materiał, to bym podklejała go razem tutaj po prostu z drutem i wtedy mogę sobie dowolnie manipulować tą kokardą.
Swoją drogą dajcie znać, czy ktoś też za dzieciaka robił biżuterię, może filofany, te takie kabelki, może bransoletki z muliny. Nie wiem, czy znajdę zdjęcia tych moich arcydzieł, ale kolejna ciekawostka. Nawet z moją taką dobrą koleżanką z podstawówki, pozdrawiam Cię serdecznie, jeżeli to oglądasz, miałyśmy stronę internetową z instrukcjami, ze zdjęciami i tak dalej, więc jakby to była zajawka na pełnej. A miałyśmy wtedy, ile myśmy miały lat? Takie podstawówkowe dzieciaki, no to kurczę. A tu widzicie, już strony internetowe poważne. Oczywiście tam wspomagał nas jej tata w tym wszystkim, ale no takie młode dziewczyny, a już takie tutaj obeznane w internetowym świecie. Nie wiem, czy chcę podawać nazwę tego. Poszło mi zdecydowanie łatwiej niż zakładałam, bo myślałam, że nie pójdzie mi aż tak łatwo z tym pierwszym tutorialem, czyli tą taką tiulową kokardą. I tutaj też nie przypuszczałam, że to wszystko pójdzie tak naprawdę łatwo. Tak naprawdę mamy to gotowe, więc lecimy zawieszać. Dobra, wygląda to całkiem ok, ale mam wrażenie, że ta kokarda mogłaby być po pierwsze bardziej tutaj, czyli wyżej. I druga sprawa, mam wrażenie, że mogłaby być dużo, dużo większa. Jak wezmę tylko drabinę, albo poproszę męża, albo sama wskoczę na drabinę, a nienawidzę drabin, więc docencie, to powieszę ją jeszcze wyżej, bo tu mam wrażenie, że ona taka w porównaniu do tej całej dużej choinki wygląda na taką drobną, a tu nie o taki efekt chodzi. Myślę, że fajnie będzie wyglądać mniej więcej tutaj, no ale ja tam już nie sięgnę, szczególnie z tego krzesełka. Na sam koniec pokażę Wam te materiały, które zakupiłam na Allegro. Wszystkie linki będą w opisie. I pierwsze co, to mamy tą piankę tapicerską. Myślę, że gdybym kupowała drugi raz, to kupiłabym nieco grubszą, bo ona usztywnia trochę ten materiał właściwie, ale mogłaby bardziej, tak jak mówię, żeby nie było problemu, że ta kokarda nam troszkę tak opada. Zależy oczywiście, jaki efekt chcemy, ale to mogłoby być troszeczkę sztywniejsze. Materiał beżowy, z którego wykonałam tę kokardę, on tutaj jest taki faktycznie leciutko zamszowy, z drugiej strony jest totalnie gładki. To jest bardzo fajny materiał, nie prześwituje, jest tego samego. Mam również takie czerwone wino. Myślałam, żeby zrobić z tego kokardę na drzwi, ale nie wiem, czy mi starczy na te takie pasy, bo na tę kokardę na drzwi trzeba całkiem długi materiał przede wszystkim. Jak mamy drzwi na ponad 2 metry wysokie, jakoś tak, jak liczyłam, no to wiadomo, jeden pas fajnie, żeby był 4-metrowy, a ja tutaj mam bodajże łącznie 2 metry, więc bez szycia by się to nie obyło, więc będę kombinować, co umieszczę na drzwi. Ale zastanawiam się też, czy w sumie nie zrobić jeszcze większej takiej na choinkę, żeby nie była beżowa, tylko taka burgundowa, bo co ciekawe, tutaj nad moją głową na lustrze też jest taka burgundowa ładna, takie czerwone wino i fajnie mogłoby to wyglądać razem. Więc kto wie, może mi się jeszcze uda zrobić przed świętami. Jakieś słoneczko się tu przez chmurki przebija.
I to jest naprawdę przepiękny kolor. Przepiękny, taki, to nie jest czerwień, to jest taki ładny burgundzik. Właśnie tutaj w razie czego zamówiłam jeszcze jeden materiał i ten kolor już mi się troszkę mniej podoba, ale tu jest też znowu sztywniejszy materiał. To też jest taki, no to nie jest czerwień taka, ale też wpada w takie bordo delikatnie. Też fajny materiał, ale no mówię, ten tutaj, ten kolor, nawet sobie porównamy to widać różnicę, że ten jest taki bardziej czerwony, a ten jest taki bardziej ciemniejszy. Więc tak wyglądają te materiały. Ten jest trochę sztywniejszy, to jest w ogóle inny gatunek materiału. Jest czarny z drugiej strony i czerwony z tej strony. I finalnie tego kleju nie używałam. Na pewno gdzieś się do czegoś przyda niebawem. Może do tej drugiej kokardy, żeby sobie tak trochę przetestować ten produkt, ale nie używałam go, więc jeżeli Wy polecacie jakiś klej taki tapicerski, to też możecie dać znać, czy ten jest spoko, czy nie jest spoko. I do tego wszystkiego używałam kleju na gorąco. Jest to, nie wiem, czy z Pepco, czy z Action, jakaś taka niedroga wersja. Jak widać, daje radę. No i klasycznie zapraszam na szybkie przebitki z efektu końcowego. Może mi się uda tę kokardę troszkę wyżej zawiesić, żeby był fajniejszy efekt. Stety, niestety przy tak dużej choince nawet tego rozmiaru kokarda wygląda na małą. Jeśli chcecie zobaczyć film oczywiście z ubierania tej choinki 3,5 metrowej ponad, to zapraszam do poprzedniego filmu na moim kanale. Ja się z Wami żegnam. Czy będzie jeszcze jakiś jeden świąteczny film? Nie mam pojęcia. Raczej mało prawdopodobne, ale zapraszam, subskrybujcie, będziecie wtedy wiedzieć, czy się pojawił, czy nie. I dziękuję Wam bardzo i zapraszam na przebitki.